Było wywiad, dlaczego młodzi ludzie popierają. Dlaczego pan się wstydzi, że nie popiera pan KOD? Dlaczego pan się wstydzi, że popiera pan KOD?
Nie wstydzę się, że pobieram KOD.
Ale to proszę nam powiedzieć, dlaczego młodzi ludzie popierają KOD?
A dlaczego nie?
No ale niech pan nie odpowiada pytaniem na pytanie, naprawdę jesteśmy ciekawi, co, bo jest pan jedną z niewielu młodych ludzi, która idzie w tej pikiecie. Co pana pociąga, żeby dzisiaj wyjść i pójść w tej demonstracji?
No bo trzeba. No, w sensie, nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. No, czuję, że powinienem wyjść na ulicę i zaprotestować przeciwko temu, co się dzieje.
A co konkretnie się źle dzieje w Polsce?
No, przychodzą chore ustawy, które po prostu są... No mi się nie podoba.
A które z ustaw najbardziej się panu nie podobają?
No teraz właśnie przed chwilą się dowiedziałem o tej ustawie rolnej i przecież ona jest absurdalna.
Ustawa rolna, proszę nam przypomnieć, bo tak nie jesteśmy na bieżąco.
No to ustawa, która tam mówi o tej ziemi, w sensie dziedziczenie ziemi przez rolników i
Aha. A co w niej złego jest? Bo ja słyszałem, że ona uniemożliwia zakup ziemi przez cudzoziemców.
to też, ale ona też tak robi na przykład to, że na przykład ja mam działkę, w sensie teraz moja mama ma działkę na Suwalszczyźnie, no i jakby ona nie może być w żaden sposób teraz przekazana mnie, jeśli zaistniałaby taka sytuacja, że to byłoby konieczne, po prostu przejmują Skarb Państwa, przecież nie wiem.
Tak? Ale czy to jest działka własnościowa, czy w jakiejś innej formie dzierżawy?
Nie, to jest działka własnościowa, to jest nasza ziemia.
Aha, to powiem szczerze, że nie znam tej ustawy, przyjrzymy się bardziej. A czy są jeszcze jakieś inne ustawy, które panu obok tej ustawy rolnej przeszkadzają?
Ustawa inwigilacyjna. W sensie tak zwana ustawa.
No ale ja wiem, a to akurat znamy, ale bez niej policja nie mogłaby w ogóle funkcjonować.
No ale to powinno być w jakiś sposób kontrolowane.
Ale to był zresztą pomysł nie PiSu, tylko PO i gdyby nie wprowadził...
Ale w sensie mnie nie obchodzi, kogo to był pomysł.
Aha.
Mi się nie podoba ustawa, ja nie jestem za PO, nie jestem za... W sensie tym bardziej nie jestem za PiS-em.
Aha.
Mi się PO też teraz nie podoba. W sensie wcześniej też jakoś nie byłem specjalnie jej stronnikiem, a teraz jeszcze bardziej.
A czy martwi pana to, że państwo dzięki tej ustawie zyskuje takie same, znaczy uprawnienia, których w 100 razy więcej mają na przykład jakieś inne, bo one dopiero mogą nas inwigilować. Czy to jest problem jakiś?
Przepraszam, jeszcze raz poproszę pytanie.
Nie, chodzi mi o to, że prywatne korporacje, które dysponują internetem, mają możliwości takie nas inwigilowania, że mogą na przykład nam tworzyć reklamy kontekstowe. Pan poszukuje nowej suszarki do włosów i od razu wszędzie, gdzie pan spojrzy, no czy to nie jest większa inwigilacja od tej, którą państwo stosuje wobec przestępców?
No tak, to wiem, o czym pan mówi. No to mi się też nie podoba i nawet zainteresowałem się tym pewnego czasu i poczytałem o tym, no i to też jest takie słabe, no ale... No nie wiem, co mam o tym powiedzieć.
Chodzi mi o to, czy państwo, jakie są argumenty za tym, żeby państwo miało mniejsze uprawnienia niż mają zagraniczne korporacje ze Stanów Zjednoczonych?
W sensie nikt nie powinien mieć takich uprawnień jakby.
No ale te prywatne korporacje już mają.
No nie wiem, co powiedzieć, musiałbym się nad tym zastanowić. To ciekawe pytanie swoją drogą.
To już pana nie męczymy, lecimy dalej. Dziękujemy bardzo.